Optymalizacja to coś, co powinniśmy stosować codziennie, zarówno przy podejmowaniu decyzji, które dotyczą nas osobiście, jak i działania firm, instytucji rządowych. Warto, aby te decyzje oparte były zarówno na danych, jak i na odpowiednich algorytmach. Algorytmy optymalizacyjne dostępne są w każdym arkuszu kalkulacyjnym. Jest tam dostępny solver, z którego każdy może skorzystać i można z tego skorzystać również w takich dziedzinach jak optymalizacja diety, optymalizacja transportu, optymalizacja obsady sklepu, optymalizacja wydatków w budżecie domowym. Można by było również tutaj spojrzeć na to szerzej, gdyż osoby, które się tym zajmują zawodowo, doradzają firmom, doradzają bankom, doradzają państwom, aby podejmowały te decyzje tak, aby były one jak najlepsze dla wszystkich.